Cześć, nazywam się Marta Stefańska, na co dzień jestem adwokatką, ale też wolontariuszką Fundacji Czas Kobiet w Poznaniu, a oprócz tego jestem też studentką trzeciego roku psychologii. W ramach projektu, który jako fundacja realizujemy z Urzędem Miasta Poznania, który to projekt nazywa się Młodzieżowa Akademia Równości, przygotowaliśmy dla Was kilka filmików, w których staramy się przybliżyć Wam temat równości płci, najprościej to nazywając, jak tylko można. Natomiast w związku z tym, że ja jestem adwokatką, to oczywiście chciałabym trochę powiedzieć o tej stronie prawnej. Nie chciałabym Was zanudzać treścią przepisów, które tę kwestię regulują, czyli kwestię równości płci i ewentualnej dyskryminacji ze względu na płeć. Natomiast uczciwie mówiąc, trochę się nie da bez tego. Dlatego jeżeli pozwolicie, to chwilę o tym powiem, jak przepisy regulują tę kwestię, a później powiem Wam, jak to w rzeczywistości wygląda w praktyce, zarówno jeżeli chodzi o klientów, którzy przychodzą do kancelarii, jak i do nas, do fundacji po pomoc prawną. Każdy z nas na pewno ma w głowie jakąś definicję pojęcia dyskryminacji. No, najogólniej można powiedzieć, że z dyskryminacją mamy do czynienia wówczas, kiedy dochodzi do jakiegoś nierównego traktowania innych osób. My w ramach tego projektu, który teraz realizujemy, oczywiście skupiamy się na dyskryminacji ze względu na płeć. I cały mój filmik będzie na tym się opierał, więc oczywiście jeżeli mówimy o dyskryminacji ze względu na płeć, to chodzi o nierówne traktowanie kobiet lub mężczyzn właśnie dlatego, że przynależą do danej płci. I ta dyskryminacja może dotyczyć wszelkich sfer życia człowieka. Natomiast co jest ważne i co jako takie pierwsze nie przychodzi do głowy, kiedy mówimy o dyskryminacji ze względu na płeć, to nie musi być tak, że kobieta dyskryminuje mężczyznę, czy też odwrotnie, mężczyzna kobietę, ale o dyskryminacji ze względu na płeć możemy mówić także wówczas, kiedy kobieta dyskryminuje inną kobietę, dlatego właśnie, że jest kobietą, lub mężczyzna mężczyznę. Natomiast jedna jeszcze najważniejsza rzecz, że oczywiście to nierówne traktowanie nie może być uzasadnione jakimiś obiektywnymi przesłankami, czyli absolutnie nie ma podstaw do takiego nierównego traktowania i ono wynika tylko i wyłącznie z tego powodu, że ktoś jest kobietą, czy też ktoś jest mężczyzną. I jak możecie się domyślić, oczywiście przepisy obowiązujące w Polsce kwestię tę regulują i nie będzie zaskoczeniem, że oczywiście istnieje zakaz dyskryminacji. Ja oczywiście nie będę tutaj czarować, że wszystkie przepisy znam na pamięć, a tym bardziej nie chciałabym przeinaczyć przepisów, które znajdują się w Konstytucji, więc będę korzystała z małej ściągi.
Ale absolutnie tak, jakby najważniejszy akt prawny w Polsce, czyli Konstytucja, reguluje te kwestie dyskryminacji ze względu na płeć. Najważniejsze przepisy to jest artykuł 32 Konstytucji, który mówi o tym, że wszyscy są wobec prawa równi, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne, nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Kolejny przepis, zaraz następny w Konstytucji, czyli artykuł 33, mówi o tym, że kobieta i mężczyzna mają równe prawa w życiu rodzinnym, politycznym, społecznym i gospodarczym. Kobieta i mężczyzna mają w szczególności prawo do kształcenia, zatrudnienia i awansów, do jednakowego wynagradzania za pracę jednakowej wartości, do zabezpieczenia społecznego oraz do zajmowania stanowisk, pełnienia funkcji oraz uzyskiwania godności publicznych i odznaczeń. I kiedy patrzymy sobie na te dwa przepisy, to tak naprawdę można powiedzieć, że już w tym pierwszym, czyli w artykule 32, gdzie mamy tę ogólną zasadę równości i zakaz dyskryminacji w każdym obszarze życia i z jakiegokolwiek powodu, to tak naprawdę tam już możemy tym przepisem objąć kwestię ewentualnej dyskryminacji ze względu na płeć. Można więc zadawać pytanie, po co po raz kolejny pojawia się przepis, który kwestię tę reguluje. Może to świadczyć o tym, że po prostu ten problem dyskryminacji ze względu na płeć od wielu, wielu lat jest na tyle znaczący, tak wiele problemów na tym tle pojawia się cały czas, że dlatego podjęto taką decyzję, żeby w Konstytucji, czyli jeszcze raz podkreślam, najważniejszym akcie prawnym w Polsce, przepis dotyczący bezpośrednio dyskryminacji płci się pojawił. Oczywiście na podstawie jakby konstytucji istnieją kolejne akty prawne, które uszczegółowiają to, co się pojawia w konstytucji. No i mamy inne też przepisy, które mówią o zakazie dyskryminacji. I tutaj na przykład możemy powiedzieć o artykule 11 ze znaczkiem 3 Kodeksu Pracy, który tutaj jakby obejmuje ten zakaz dyskryminacji już typowo w miejscu pracy, że jest zakaz dyskryminacji zarówno w zatrudnieniu, jak i tych warunkach później pracy. I oczywiście z całą pewnością tych przepisów znajdziemy o wiele więcej. Są też akty prawa międzynarodowego, akty prawa unijnego, które także takie przepisy zawierają. Natomiast przepisy przepisami, a rzeczywistość często bywa trochę inna. I mimo tego, że ta sytuacja na przestrzeni lat oczywiście się poprawia i na pewno te różnice w zakresie tego, jak traktowane są osoby przynależące do danej płci. To już wszystko się zmienia, poprawia, ale nadal pojawiają się problemy. Jeżeli chodzi na przykład, i to jest chyba najbardziej taki przejrzysty przykład, jeżeli chodzi o pracę. Tutaj bardzo często mamy do czynienia z nierównym traktowaniem kobiet i mężczyzn. I każdemu z nas pewnie do głowy przychodzą szybciej przykłady związane z kobietami, tak? Że na przykład kobietom jest trudniej znaleźć pracę, bo potencjalny pracodawca niejako z góry zakłada, że kobieta jest gorszym pracownikiem, ponieważ kiedy otrzyma umowę o pracę na czas nieokreślony, to na pewno zajdzie w ciążę, od razu weźmie zwolnienie i pracodawca nie zobaczy jej przez kolejne kilkanaście miesięcy co najmniej. Absolutnie niedopuszczalnym jest sytuacja, gdy pracodawca na przykład podczas rozmowy kwalifikacyjnej pyta kobietę, czy planuje zajść w ciążę. Takie pytania nie powinny absolutnie paść. Inną kwestią jest oczywiście to, co jest potwierdzone wynikami badań, że niestety nadal w Polsce pojawiają się pewne różnice, jeżeli chodzi o wynagrodzenie na tych samych stanowiskach, że nadal zdarza się, że kobiety zarabiają mniej niż mężczyźni. Co jeszcze przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o dyskryminację w zatrudnieniu ze względu na płeć? Na pewno pewne nazwy też stanowisk, ale tu ciekawostka, bo ostatnio, kiedy prowadziłyśmy w ramach tego projektu warsztaty z młodzieżą w jednym z liceum, zastanawialiśmy się nad przykładami dyskryminacji mężczyzn w miejscu pracy i przyszedł nam do głowy zawód, który trudno nam nawet nazwać, gdyby w tym zawodzie pracę podjął mężczyzna. Mamy zawód przedszkolanka. Jak nazwać mężczyznę, który będzie wykonywał ten zawód? To jest taki typowy przykład, gdzie być może właśnie następuje ta dyskryminacja mężczyzn w zatrudnieniu. Natomiast też zdarza się i to jest pewnie skutek stereotypów, które każdy z nas ma w głowie i o tym pewnie bardziej szczegółowo powiedzą moje koleżanki psycholożki w ramach innych filmów. Natomiast jest takie założenie, że na przykład stanowiska kierownicze, jakieś zarządzające powinni zajmować mężczyźni, a nie kobiety, ponieważ kobiety są bardziej emocjonalne.
Dlaczego o tym mówię? Bo te stereotypy, które obowiązują w społeczeństwie, mają bezpośrednie przełożenie na to, co się dzieje w miejscach pracy, przy zatrudnieniu, podczas zatrudnienia, czy też podczas rozwiązywania umowy o pracę. I te wszystkie sytuacje mają odzwierciedlenie w postępowaniach sądowych, które się toczą. I możemy odnaleźć szereg orzeczeń, które cały czas pokazują, że problem nierównego traktowania osób ze względu na ich przynależność do danej płci, cały czas te sytuacje mają miejsce. Mimo że jest tego <laughs> mniej, no to nadal my się z tym spotykamy. I dlatego uważamy, że tak ważne jest, że udaje nam się realizować ten projekt i o tym mówić, nie tylko w ramach tych właśnie filmików, ale również podczas spotkań z młodzieżą. Były także przeprowadzone badania, między innymi przez Rzecznika Praw Obywatelskich, który wypytywał Polaków, jak oni oceniają kwestię dyskryminacji, czy ta dyskryminacja ma miejsce w Polsce, czy też nie. I o dziwo, co mnie osobiście zaciekawiło, to to, że na przykład w roku 2020 dyskryminację ze względu na płeć zauważyło 12% badanych, a rok później już 20%. Więc mimo tego, że w rzeczywistości jakby zakłady pracy i jakby organy publiczne starają się stosować do zasady zakazu dyskryminacji i jakby przyjmujemy, że ta sytuacja ulega poprawie, to jednak często zdarza się, że osoby odczuwają, że jednak ten problem nadal jest i czują się dyskryminowane właśnie ze względu na płeć. Kwestia tego nierównego traktowania ze względu na płeć ma też bezpośrednie przełożenie często na przypadki stosowania przemocy. Niestety tutaj mówimy bardziej o tym, że mężczyźni stosują przemoc wobec kobiet, opierając się na tym, że kobieta jest tą słabszą osobą, że mężczyzna ma być tym, który ma władzę w domu, którego żona powinna zawsze słuchać. I faktycznie my w ramach Fundacji Czas Kobiet, gdzie świadczymy pomoc zarówno psychologiczną, jak i prawną kobietom, które doświadczają jakiejkolwiek formy przemocy, my często spotykamy się właśnie w fundacji z przypadkami, gdzie mężczyzna uważa, że po prostu samego faktu, że jest mężczyzną, ma prawo stosować przemoc wobec kobiety. Jeżeli znasz kogoś, kto doświadcza przemocy, czy to jest przemoc fizyczna, psychiczna czy ekonomiczna, Można zgłosić się do nas, do naszej fundacji po pomoc. Na naszej stronie internetowej znajdziecie numer telefonu, który jest czynny od poniedziałku do piątku od godziny 9 do 17 i otrzymacie tam wszelką potrzebną pomoc.